Cześć.
Ej, myśleliście, że to jest koniec? Nie, wcale nie, bo jesteśmy na gorąco po sesji, zagraliśmy Pierwotny Głód, jesteśmy tym najarani jak nie wiadomo co, nieważne, która jest godzina, nieważne,
Jak szantaki.
Jak dzikie szantaki, dokładnie.
nie, jak szantaki, dzikie szantaki, nieważne, że Ikeo tam biedny siedzi i dłubie jakieś swoje rzeczy dla warsztatu R P G, licząc na to, że może, może w końcu my skończymy to nagrywanie.
<laughs> Chociaż pięć minut. <clears throat>
Nie, kochani, słuchajcie, jeszcze jest chwila na rozmowę, na nasz gorący, nieplanowany wcześniej, tylko spontanicznie wykluty tutaj jak szantak z jajeczka, wywiad z Merry, naszym gościem, moją cudowną współprowadzącą i współautorką tego scenariusza, scenariusza Pierwotny Głód, który napisałaś razem z Dziczką.
Tak jest.
Tak. Z Dziczką do zbioru Uwierz w duchy od Black Monk Games, który również się ukazał drukiem w Twarzą w twarz niedawno. No i tak, to tak, wiecie co, to najśmieszniejsza rzecz, że jest, już chyba kiedyś to mówiłam Adamowi Wieczorkowi, któremu <laughs> bardzo dziękujemy za redakcję, że przeniosłyśmy ten wymiar zagrożenia, niebezpieczeństwa i, i, i gdzieś tam tych wrogów naszego badacza, badaczki, jakby z wody na niebo, bo pierwotnie to miał być, to miała być przygoda o Dagonie i, i wszystkim, co pływa, nie? <laughs> Więc trochę zmieniłyśmy level, zrobiło się wyżej, no i tak wyszło, że te szantaki nam jakoś wpasowały się tutaj, bo trzeba tutaj to powiedzieć, że żarty żartami, ale tak, szantaki to były te stwory, które porozumiewały się z Frankiem i one rzeczywiście żywią się strachem.
No właśnie, to był bardzo ciekawy pomysł, jak dla mnie i w ogóle e, powiedz, Merry, kto wpadł e, na pomysł osadzenia tego scenariusza właśnie w takich realiach? Kto miał większy wpływ na to, jak, w jakim miejscu się znajdziemy i, i kto będzie bohaterami w ogóle tej historii?
Wiesz co, tak naprawdę to chyba, chyba mój mąż <laughs> w ogóle, żeby było śmieszniej, bo myśmy, bo to, to przygoda jest, która tak naprawdę trochę nam zaświtała w dwóch miejscach, jak żeśmy z Dziczką i z jej mężem, i z moim mężem podróżowali w wakacje.
To było pół na pół, czy... Mhm.
Pierwsza rzecz była taka, że byliśmy na kajakach właśnie w Jońcu, bo ja i mój mąż mamy tam działkę, w związku z tym to jest teren taki autochtoniczny prawie. I tak żeśmy podpływając pod ten młyn, bo de facto tam można podpłynąć, on do tej pory stoi i grozi zawaleniem.
Mhm.
I, i stwierdziliśmy, robiąc zdjęcia, że kurczę, to no jakby nasz umysł już mówi, że tam się coś będzie działo, nie? I trzeba to napisać. No i miesiąc później jechaliśmy, pamiętam, nad morzem tym razem i rozmawialiśmy, już wiedząc, że po rozmowie z Adamem Wieczorkiem, że będziemy pisać przygodę właśnie do, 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 do zbioru.
I rozmawiałyśmy z Dziczką, że właśnie współczesny klimat, może coś innego niż te lata dwudzieste i tak dalej. I chyba tak, Maciek, mój mąż, przypomniał nam, żeśmy rozmawiały o tych kajakach nad młynem. No i tak jakoś tak wyszło, nie? No, tylko pierwotnie miały być istoty z głębin, a, a, a pojawiły się szantaki, swoją drogą szantaki nam wpadły w górach i to był taki pomysł, który trochę był takim strzałem z biodra, jak to się ładnie mówi, bo Adam nam odesłał, <laughs> pamiętam pierwszy szkic takiego treatmentu, synopsisa tego scenariusza i powiedział, no wszystko fajnie, tylko weźcie te postacie z głębin, istoty z głębin zmieńcie, bo to jest tak oklepane, że, że to już nie da rady.
Wianki na wodzie też na naszym kanale to przypominamy i zapraszamy.
<laughs> Dokładnie, nie? Tak.
<laughs> A
I już
Ale do
propos istot.
wiedziałyśmy.
wianków, ale do wianków pasowało to idealnie.
<chuckles>
Wianki tam i Ola Menio z, tutaj ze
Tak, tak. <chuckles>
Martyną, tak.
współautorką zrobiły z Martyną super scenariusz, tak?
Z Martyną Pietrzak, tak.
I, i też, i też nam się udało jednostrzał wtedy zrobić.
A propos istot z głębi. Tak, to prawda.
Tak. Bardzo się cieszę.
E, wiesz co, bardzo, e, ja mam jeszcze do ciebie, Merry, takie pytanie, które dla mnie jest istotne już z perspektywy mnie jako, jako ludzia, psychologa, ponieważ nie mam pojęcia, nie czytałam jeszcze, e, jakby scenariusza, ale, e, i nie mam absolutnie pojęcia, jak to się ma do, e, do
Tym bardziej chapeau bas za te twoje wnioski, naprawdę.
E,
Słuchaj, doskonale. Ja, ja się zastanawiałem, jak to jest po prostu, że, że to u nas tak wchodzi po prostu,
Tak.
E,
że te scenariusze nam tak strzelają na nasze, na naszą wiedzę.
Ja byłam przekonana, że w tym momencie musiałaś tak, że musiałaś przeczytać, nie? Bo jakby byłam totalnie zaskoczona wiedzą.
Absolutnie nie. E, natomiast właśnie zastanawiałam się, ja, ja pociągnęłam ten wątek, ja sobie wyobraziłam to tak, że, e, że Franek faktycznie cierpi na taką przypadłość, bo jest taka przypadłość, która powoduje, że się nie czuje strachu i to jest zwyrodnienie ciała mi-, migdałowatego bodajże, z tego co ja kojarzę, a ponieważ całkiem niedawno miałam egzamin, z którego musiała, do którego między innymi czytałam ten artykuł, to dlatego to wykorzystałam.
Dokładnie. Ja umiem <unintelligible> tak, no. <laughs> To jest
Jest, jest w ogóle. I była, był to wątek, który mnie bardzo
Idealnie.
Great minds think alike.
interesował. <laughs> Dokładnie, więc, e, jeżeli tak faktycznie było, to tym bardziej się cieszę, że to, że to weszło.
Tak, wiesz co, to to było tak, że jak żeśmy zaczęły o tym rozmawiać z z Dziczką, e, to to właśnie ona, tak żeśmy, ja zaczęłam tak strasznie lecieć w ten pomysł, że, że to fajne, że, że ten dzieciak i w ogóle trochę tak w stylu Szóstego Zmysłu i tyle referencji gdzieś tam się pojawiło.
I <unintelligible> Mhm.
Dziczka mówi, no dobra, tylko musimy uwiarygodnić to, że on się z tym porozumiewa, z tym, z tym szantakiem. No i zaczęliśmy szukać i Dziczka, <laughs> Dziczka nawet w ferworze walki zaczęła podpytywać Boba z To jego tnę, bo on jest policjantem.
Mhm, mhm.
I stąd miałyśmy wiedzę o tych zgłoszeniach wszystkich i tak dalej. I gdzieś tam przy okazji zrobiła research właśnie psychologiczny i u-, ułożyła to wszystko, znalazła ten artykuł i stwierdziliśmy, że jesteśmy w domu. Nawet Adam Wieczorek był zaskoczony.
<laughs> No super.
Ale ja ci powiem, że właśnie jak ja czytałem twój scenariusz i, i szykowaliśmy się do tego prowadzenia, to ja też sobie trochę pogłębiłem wiedzę w tym, w tym temacie i absolutnie tutaj perełka i strzał w dziesiątkę, ale to jest, słuchajcie, to dobry research właśnie i to przygotowanie, e, takie uwiarygodnienie pewnych rzeczy, to jest, to jest ważne.
Mhm.
No. My też jakiś tam feedback zebraliśmy, że z Martą, jak stwierdziliśmy, że będziemy prowadzili w Amazonii wilkołaka, to ściągnęliśmy kogoś, kto był w Amazonii i mógł nam o tym poopowiadać, nie?
Wiarygodność level hard, no. Tak, tak.
Dokładnie. Ale super. E, i to, co jeszcze w-, chciałam ciebie spytać, to jest tak, czy ty, em, bo podejrzewam, że jakby opcji na zakończenie tego scenariusza było ileś tam. E, i czy, e, w ogóle trzy, Tredo pokazuje, że trzy.
Były wybrane, tak. Trzy były rozegrane.
E, mhm.
Wybierz trójkę, pani.
Czy <chuckles> Trójkę wybierz, wybierz trójkę.
<chuckles>
E, ale mnie ciekawi taka kwestia, e, czy w momencie, kiedy obmyślałaś, obmyślałyście te zakończenia, to stawiałyście na to, że któreś jest bardziej, e, wiarygodne pod kątem takim, że najprawdopodobniej w większości przypadków to się tak skończy, czy jest dokładnie, są równe szanse, że się może skończyć na każdy ze sposobów?
Mhm. Wiesz co, to zależy, jakby najbardziej logicznie i wiarygodnie powinno być tak, że nasz przyjaciel policjant czy przyjaciółka po prostu zaora ten młyn i koniec, wezwie <unintelligible> i wiadomo, nie? No ale to jest gra.
Mhm.
Czasami trzeba być growym bardziej i, i rzeczywiście tutaj ten badacz jest na pierwszym miejscu zawsze, e, przynajmniej ja tak myślę, Dziczka tak myśli i, i tak żeśmy stwierdziły, że no trzeba tutaj przede wszystkim zawierzyć decyzjom gracza. E, więc no wiadomo, że tutaj trochę z przymrużeniem oka trzeba traktować rolę policjanta, e, który trochę uwiarygodnia i pomaga, ale z drugiej strony właśnie no, pytań się pojawia dużo na końcu. E, jak prowadziłam ten scenariusz testowo, mm, to, <chuckles> to w zasadzie zawsze kończyło się pożarem, <chuckles> więc wszyscy palili ten cholerny młyn, e, a dzieciak, e, w sensie, w sensie nasz, nasze rodzeństwo, e, koniec końców, e, wyprowadzało się z miasta i tam była ta rozłąka, prawda, ucieczka w stronę zachodzącego słońca, zerwanie kontaktów z rodziną, e, no i mama Szantak, która pojawia się na horyzoncie, nie?
Aha.
E, i broni swoich piskląt, więc to, to była jedna wielka jatka tak naprawdę. No.
Czyli trochę pulpowo się, pulpowo się działo.
Także Trochę się robiło. Trochę się, ale wiesz co, ten, ten pulp, jeżeli się właśnie prowadzi od początku, no tak jak w takim horrorem, takim, no wiecie, trochę klimatem dark, raczej nie pulpowym, bardziej poważnym, to ja raczej ucinałam ten pulp w takim W dosyć prostym stylu, narracyjnie, opisując, prawda, że no, o tym mieście, prawda, dawno już wszyscy zapomnieli i w zależności od skali, jak to tam się zadziało względem tego, co zrobił policjant, czy właśnie wezwał posiłki, czy nagle jakieś, e, zaczęła się strzelanina w tym młynie i pożar wielki, no to w zależności od skali to tak ten młyn kończył i miasto kończyło.
O nie.
E, ale no tak, to było narracyjne, bo nie praliśmy się po pyskach z szantakami. Raz była sytuacja, że przy okazji porwania dziecka gracz chciał rzeczywiście uderzyć szantaka, no ale to się szybko skończyło. No. Także tutaj nie, tu nie było strzelania do szantaków jednak. No.
Czyli trochę wam pokrzyżowałam szyki, bo nie było jatki.
Ale to było super, bo to było
Ale to nie,
<laughs>
pierwszy raz, kiedy się skończyło pokojowo, autentycznie.
właśnie to nie chodzi o krzyżowanie szyków.
Tak, przynajmniej w, w moim odczuciu, kiedy ja to prowadziłam, no, współprowadziłam.
Mm. Mhm.
Ja muszę, ja muszę powiedzieć, że ja troszkę wpłynąłem tutaj na, na tą całą sytuację, choćby z tej perspektywy, że dzieciak zaczął przekonywać troszkę nie tak, jak było w scenariuszu, w tym sensie, że uznałem, że fakt, że nie wykazałyście żadnej agresji wcześniej wobec tej istoty, mógłby być dodatkowym argumentem do tego, żeby mały zaczął z nim negocjować, bo w scenariuszu zapisałaś, że jednak były ofiary śmiertelne
Mhm.
Tak, tak.
i to jest, i to jest powiedzmy jednak pewne, pewne odstępstwo od tego, co zostało zapisane, ale to była też,
Ale to jest fantastyczny feedback, który można wprowadzić jako czwarta opcja epilogu. A, a, absolutnie, to jest fantastyczne.
ale to była zasługa tego, jak się zachowywałaś ty, Marta, nie?
Okej.
Ten, ten poziom komunikacji z małym i, i tego, tego przekazywania właśnie tego, tego wszystkiego, też i o strachu i tak dalej. Uważam, że nawet ta istota sama w sobie, poprzez to, że jest z nim w kontakcie telepatycznym, mogła być po prostu tym zainteresowana, tak?
Że trochę taki był mój cel i cieszę się, że też go osiągnęłam.
Tak. Fantastycznie to wyszło, naprawdę. To było spokojne, ale pełne napięcia tak naprawdę rozwiązanie i, i zakończenie. I no, absolutnie ja biorę to jako, jako feedback i jako erratę można dodać właśnie czwartą opcję epilogu, tak? Bo jest, naprawdę fajnie wyszło. Bardzo mi się podobało.
Ja się bardzo cieszę, że mogłam zagrać, e, w, w ten scenariusz w waszym towarzystwie, bo naprawdę było to super doświadczenie i, i w dodatku jeszcze miałam niezłego stresa, że gram od razu z twórcą, <laughs> z twórczynią, tak wspaniałą, e, ale, e, ale też wielki szacunek za ten scenariusz, jest super i, i zachęcamy do tego, żeby wykorzystywać go.
Bardzo
Słuchajcie, w ogóle, w ogóle te scenariusze, w ten, ten model takiego promowania też tego grania jeden na jeden, to się zaczęło tam gdzieś na walentynki przecież w dwa tysiące dwudziestym roku.
Mhm. Mhm.
I, i faktycznie, i faktycznie to było, to było bardzo fajne i takie motywujące do tego, że Zaczęło się bardziej rozmawiać o tym graniu właśnie w takim modelu i no my się tym strasznie jaraliśmy. A fakt, że scenariusz jeden na jeden rozgrywamy jednak dwa na jeden, to jest taka nasza fantazja, którą wprowadziliśmy przy okazji drugiej autorstwa Asi Wiewiórskiej. I chciałbym cię zapytać, Merry, o twoje też wrażenia z tego koprowadzenia w tym, w tym momencie.
No.
W takim sensie, jak to oceniasz, czy tak, tak ty z perspektywy mistrza gry, czy, czy dobrze się bawiłaś, mogąc właśnie tak głębiej też w sumie po N P C-ować swo-, tą konkretną postać? No.
No i zobaczyć spojrzenie też mistrza gry de facto, jak, jak, jak to prowadzi z boku, nie? Bo jakby ja moje scenariusze też staram się zawsze, jak testuję, to testuję sama, ale też daję na przykład właśnie innym M G-kom, żeby testowali.
Mhm.
E, a tu miałam na żywo test też, nie? I, e, zdarzyło mi się na żywo prowadzić chyba dwa razy w życiu sesję tak, żeby było dwóch M G-ków, w tym ja i, i gracze. Nie, nie jeden gracz, ale gracze. E, i muszę przyznać, że to było fajne doświadczenie. No, jak byłam młodsza, to było to dużo bardziej chaotyczne, e, ale, e, ale zawsze byłam do tego dobrze nastawiona, bo mi jest zawsze A, że raźniej, B jest ciekawiej, bo są dwa głosy, coś się dzieje, każdy ma inną narrację swoją, każdy ma inny styl. E, i są ci N P C, którzy, których nie musisz wszys-, wszystkich ty ob-, o-, obgrywać, tak? Tylko jest trochę jakby tego grania też. E, mnie się bardzo podoba model, e, dwa na jeden. Bardzo dwa na jeden czy dwa na drużynę, e, jest bardzo fajny. No a z Tredo mi się z tobą, Paweł, w sensie, e, po-, po-, poprowadziło mi się świetnie. Jakby ja od razu czułam tę chemię, wiesz, my nie musieliśmy mieć przecież prób żadnych do tego. Wiadomo było, o co chodzi, które partie są moje, chłopięce wszystkie N-, N P C, e, byli twoi, moje, moje, moje były dziewczyny, może z wyjątkiem tam małym. E,
Ja miałem grać Szantaka, a ty mamę Szantakową jakby co.
tak, <laughs> tak było.
<laughs>
Dokładnie, Mother of Shantak, tak jest.
O, no właśnie, bo teraz mi się coś jeszcze przypomniało a propos, e, jakby rozdziału ról. To ciekawostką dla mnie było to i pytanie do ciebie, Merry, kolejne, które chciałabym zadać, to jest to, e, czym się kierowałaś, bo jakby tutaj, e, ja jak dostałam rozpisane, mm, postaci, w sensie swoich, e, bliskich, o, w ten
Hmm?
Mhm.
sposób, to jakby było, e, zdefiniowane, że mam brata, jest to chłopak, i mam, e, przyjaciółkę.
Mhm. Y, a, dobra.
Czym się kierowałaś?
Wiesz co, to żeśmy tak,
My sobie to wyobraliśmy, wiesz?
Okej.
to grali, bo w scenariuszu jest dowolność płci zarówno względem przyjaciela, przyjaciółki lub, y, rodzeństwa, y, brat, siostra.
A, widzisz.
I ty też możesz mieć różną, różną płeć jako badacz. Y, myśmy natomiast to, to pomysł Pawła, żeby to było bardziej logiczne i spójne, żeby było tak, że skoro ty grasz badaczką, no to niech, y, chłopcem będzie, prawda, ro-, rodzeństwo i dzięki temu Paweł dostał, y, tę rolę, y, a ja miałam przyjaciółkę, nie?
A, to wolno.
No babcia była babcią.
A to jest ciekawe, bo jeżeli ja bym miała dla siebie wybierać, wybrałabym totalnie na odwrót.
<laughs>
W sensie takim, że wybrałabym, że mam siostrę, e, i mam, e, kumpla. E, no, dlatego się chciałam, dlatego właśnie było to dla mnie ciekawe.
<laughs>
E, czy to było narzucone
To był pomysł na już narzucony przez nas, ale nie przez scenariusz.
Mhm. Ale w ce-, okej. Mhm. Jasne.
To
No, tak, tak wyszło, że, że Tredo, Tredo spuszował ten temat, ale mam nadzieję, że ci się podobało.
Oczywiście.
Marta, ty grałaś pierwszy raz w modelu, gdzie miałaś dwoje M G-ów, bo u nas nie grałaś wcześniej tak na kanale.
Tak. Nie, nie grałam. Prowadziłam, ale nie grałam. E, więc tak, e, grałam tak pierwszy raz i też moje wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. No od razu jeszcze ten przywilej właśnie, żeby zagrać z twórcą, u twórcy, to jest w ogóle dla mnie super sprawa.
To jest sama przyjemność moja.
E, sama <laughs> E, I faktycznie, e, jest, jest ogro-, olbrzymia przyjemność, jeżeli można sobie spróbować, e, zagrać w takim modelu, gdzie te role są podzielone, gdzie jest się też takim obserwatorem, e, obserwatorem scen trochę właśnie między, między N P C-ami. To jest, e, to jest bardzo fajna sprawa, także bardzo się też cieszę, że mogłam tego spróbować.
Tak, dzięki temu świat żyje, no. To, to ja, ja jestem totalnie tego zdania, no. E, I, i, i fajnie naprawdę to też wygląda, jak, jak jest dwóch M G-ków, no to, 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 to od razu też każdy daje coś od siebie, nie? Myśmy tutaj wy-, wy-, żeśmy wy-, wycofali w ogóle scenę na posterunku, która miała być, e, żeśmy sobie poimprowizowali w ogóle jakby bez, bez żadnych tutaj wątpliwości i moim zdaniem bardzo fajnie, bo ten scenariusz też na tym skorzystał, dynamika była lepsza.
Hmm? Mamy nadzieję, że Wam się też to, to wszystko podobało i, i, to, i to nasze sesyjne tutaj prezentowane Wam materiały, ale też ta, ta rozmowa. Słuchajcie, jeśli macie jakieś ewentualne dodatkowe pytania do Merry, do nas, no wiecie, komentarze, a jeszcze łatwiej jak będą też subskrypcje, dzwoneczki kliknięte, bo wtedy będą wszystkie materiały wyskakiwały, tak, nic nie przegapicie.
Wtedy nic nie przegapicie.
Um, oczywiście łapki w górę też. Hejterom przypominamy, że łapki w dół też się liczą według algorytmów, bo jako reakcja, więc spoko, wiemy, że gdzieś tam pewnie jesteście, ale myślę, że ten materiał raczej był na tyle fajny, że, że powinny być łapki w górę. I
Mamy taką nadzieję. Liczymy na nie bardzo.
co, co tu dużo mówić, no teraz nam został już tylko jeden scenariusz Johna Wicka.
Tak.
Muszę do niego zadzwonić i sprawdzić, czy damy radę zarazem z nim poprowadzić w duecie, bo to ty będziesz go prowadziła i, i może byś chciała prowadzić z Wickiem, nie?
<laughs> E, <chuckles> słuchaj, no, marzenie ściętej głowy, <laughs> oczywiście. I
I, czekajcie, mielibyśmy
To obejrzę do końca na pewno.
Drugiego końca świata.
wtedy, mielibyśmy wtedy pierwszy scenariusz po angielsku na kanale.
<laughs>
Hmm.
Co też, e, myślę, że skoro o tym przypomniałeś, to zbliża się to, co nieuniknione. <chuckles> Nie przypominaj mi o tym, jeśli tego nie chcesz.
No,
Bo ja się cały czas czaję z tym pomysłem.
kto wie.
E, Merry, dziękujemy ci bardzo, bardzo serdecznie.
No.
Ja dziękuję bardzo.
E,
Bardzo za zaproszenie, za wspaniałą grę, super doświadczenie.
że mogłam być.
I mam nadzieję do zobaczenia, do zagrania.
Oczywiście, bardzo chętnie.
Zdecydowanie.
Bardzo chętnie. Carnival Team jest bardzo gościnny, przyjmuje w swe podwoje także innych mistrzów gry i graczy z różnych zespołów, więc serdecznie, serdecznie zapraszamy. Jeśli chcecie, to zresztą Graj Kolektyw to też jest bardzo fajna grupa, bardzo otwarta i aktywna, więc no, co tu dużo mówić.
Koniecznie zaglądajcie na Grę Kolektyw.
A, i jeszcze pozdrawiamy Ikeo, który też tam siedzi z warsztatu R P G, nasze, nasze cudowne wsparcie techniczne, wsparcie z Berlina, które ściągnęliśmy tutaj do nas.
Zapraszamy do nas.
Dobra, kochani, dzięki wielkie, do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Na razie.